Witam i zapraszam do obejrzenia krótkiej recenzji piątego tomu horrorowej serii Outcast Opętanie, za którą odpowiada twórca Żywych Trupów. Piąty tom serii kontynuuje mroczną opowieść o Kyle'u Barnesie, mężczyźnie naznaczonym od dzieciństwa przez nadprzyrodzone siły. Po dramatycznych wydarzeniach z poprzednich części, Kyle wraz ze swoją rodziną zmuszony jest do ucieczki i ukrycia się przed narastającym zagrożeniem. Zbliżająca się jednak wielkimi krokami inwazja sprawia, że trudno znaleźć właściwe schronienie. Album koncentruje się na kilku kluczowych wątkach. Przede wszystkim dalej obserwujemy relacje między Kylem a wielebnym Andersonem. To z kolei staje się pretekstem do zadania czytelnikowi serii głębszych pytań. W tym tomie Kirkman wprowadza również do fabuły nowe istotne postacie, zarówno po stronie dobra, jak i zła. Jedną z nich jest ojciec Kyle'a, który okazuje się mieć zaskakującą wiedzę i umiejętność w walce z demonami. Będzie to kluczowe dla dalszej opowieści, szczególnie kiedy Mrok również zyskuje nowych, potężnych sojuszników. Mocną stroną albumu jest tu także budowanie napięcia i atmosfera grozy. Kirkman mistrzowsko dawkuje informacje, stopniowo odkrywając kolejne elementy układanki i utrzymując czytelnika w ciągłym niepokoju. W inwazji ten element jest szczególnie widoczny, ponieważ zagrożenie staje się coraz bardziej realne i wszechobecne. Album obok swoich wielu widocznych zalet ma niestety również kilka swoich wad. Fabuła momentami niepotrzebnie zbyt mocno zwalnia tutaj tempo, koncentrując się na mniej istotnych scenach czy kilku przydługawych dialogach. Obok tego wprowadzane przez Kirkmana postacie z jednej strony urozmaicają fabułę, ale z drugiej powodują pewien fabularny chaos, pojawiają się one bowiem dosłownie znikąd. Pewne wady tytułu niwelowane są tu przez bardzo ładną oprawę graficzną. Rysunki Acazety doskonale oddają mroczny klimat historii. Jego styl jest surowy, momentami wręcz groteskowy, co idealnie oddaje brutalność i odrażający charakter opętań. Outcast Opętanie tom piąty to więc nader solidna komiksowa lektura, która mocno zaangażuje fana serii i zapewni mu masę intensywnych, mocnych, horrorowych doznań. Po więcej komiksowych recenzji zapraszam na bloga Popkulturowy Kociołek.